Jak prawidłowo powinien wyglądać umundurowany policjant na służbie? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w nowym regulaminie musztry w policji, który obowiązuje od 15 marca bieżącego roku.
Są pewne zasady określone w tej chwili, według których mamy się stosować do tych przepisów i oczywiście, jeżeli ktoś się nie zastosuje, może ponieść nawet odpowiedzialność dyscyplinarną.
Umundurowany policjant nie może pozwolić sobie na dodatki w jaskrawych, żywych kolorach, np. takich jak ta kurtka. Zasada ta dotyczy także oprawek okularów czy parasoli. Tutaj przepisy wskazują wyraźnie. Parasol noszony przez umundurowanego policjanta powinien być w kształcie klasycznym, koloru czarnego, bez nadruków. Podobnie jak aktówka albo torba.
W tym regulaminie zwraca się uwagę na to, żeby to były kolory czarne. Jeżeli chodzi na przykład o futerał do telefonu komórkowego, jeżeli mówimy o teczce, aktówce, również powinna być czarna. Jeżeli mówimy tutaj o innych elementach, takich jak parasol, czasami jest jednak niezbędny podczas służby, oczywiście też powinien być to kolor czarny, ale zwroty użyte w tym regulaminie też wnioskować po nich można, że słowo powinien, to znaczy, że powinien być, ale jeżeli nie ma innej możliwości, dopuszczalny jest inny kolor, również stonowany taki, żeby nie licował z powagą munduru.
Policjant powinien unikać też noszenia reklamówek, a także wszelkich toreb z nadrukami. Nowe wytyczne określają też kwestie związane z fryzurą funkcjonariusza.
Jeżeli chodzi o mężczyznę, powinny być to włosy krótko ostrzyżone, schludnie, bez żadnej ekstrawagancji. Również w przypadku kobiet ekstrawaganckie fryzury nie są wskazane. Jeżeli kobieta ma włosy dłuższe niż do ramion, powinny być one upięte, związane, tak żeby nie przeszkadzały w czasie służby albo też nie zagrażały jej bezpieczeństwu.
O nowych zasadach powinny pamiętać szczególnie panie, bowiem regulamin jasno określa zasady związane z malowaniem paznokci czy makijażu.
Jeżeli jest mowa o paznokciach, powinny być one niemalowane. Na pewno dopuszczalny jest jakiś lakier bezbarwny, taki, żeby nie rzucał się w oczy, nie licował z tą powagą munduru. Niewskazane są żadne tipsy, przedłużenia paznokci. Makijaż policjantek również powinien być delikatny, nieintensywny, niewieczorowy, taki naturalny.
Funkcjonariusze nie mogą też nosić biżuterii takich jak duże kolczyki, duże pierścionki czy też wszelkie ozdoby związane z piercingiem. Kobiety podczas służby, jeżeli lubią nosić biżuterię, powinny pamiętać, aby była schludna i nie rzucająca się w oczy. Niedozwolone są także widoczne tatuaże.